Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj pokażę, jak przygotować puszyste, nadziewane dżemem racuchy, które nie opadają po usmażeniu. Do wykonania tych pysznych racuchów potrzebne będą jajko, jogurt, mąka, cukier, esencja waniliowa, soda, dżem lub powidła, olej i sól. No to zaczynamy! Do miski przekładamy około dwieście mililitrów jogurtu. Jogurt powinien być ciepły. Wbijamy jedno jajko, wsypujemy jedną czwartą łyżeczki soli, dodajemy esencję waniliową, wsypujemy jedną łyżkę cukru i cukru raczej nie powinno dodawać się więcej, aby cukier nie obciążał ciasta. Pozostałe składniki ciasta powinny być w temperaturze pokojowej. Wszystko razem mieszamy. Następnie dodajemy jedną szklankę mąki. Mąkę najlepiej dodawać w dwóch, trzech partiach. Ilość mąki oczywiście zależy od gęstości jogurtu i wielkości jajka. I całość mieszamy do uzyskania gładkiego ciasta. Ciasto powinno mieć konsystencję taką, jak na filmie. Nie może być rzadkie. Na koniec, gdy ciasto jest już gładkie, wsypujemy pół łyżeczki sody. I krótko mieszamy do połączenia składników. Gotowe ciasto odstawiamy na pięć minut i uwaga, ciasta więcej nie mieszamy. Patelnię z olejem rozgrzewamy, łyżką nabieramy porcję ciasta i wykładamy na rozgrzany tłuszcz, formując placuszki. Od razu po wyłożeniu na patelnię racuchy można nadziewać dżemem, konfiturą lub na przykład nutellą. Najłatwiej można to zrobić za pomocą szprycy, worka cukierniczego lub zwykłego foliowego.
I następnie ciastem zakrywamy miejsca, gdzie było nadziewane, aby konfitura nie wypłynęła. Racuchy należy smażyć na niedużym ogniu przez około trzy cztery minuty z każdej strony. Początkowo, aby mieć pewność, że racuchy nie będą surowe, można smażyć pod przykryciem, a z drugiej strony już bez przykrycia. Placki obracamy, gdy od spodu będą rumiane. Gotowe racuchy wykładamy na ręcznik papierowy, aby odsączyć je z nadmiaru tłuszczu. I tak kolejno smażymy wszystkie racuchy. Aby racuchy były udane, należy pamiętać, że jogurt powinien być ciepły, pozostałe składniki w temperaturze pokojowej, sodę dodajemy do ciasta na końcu, a po wymieszaniu z sodą ciasta już nie mieszamy. I racuchy smażymy na średniej mocy kuchenki. Posypujemy cukrem pudrem i gotowe. Polecam, racuchy są puszyste i równie pyszne jak pączki. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!